Siema, siema, z tej strony Koza TK, a to jest drugi odcinek z Craftmansu. Craftmansy, każdy kocha wodę. Nawet świniak skacze przez wodę. No, trzeba sobie jedzonko znaleźć. No, jak oglądacie poprzedni odcinek, no to wiecie, co się działo. Nudy. No, w tym odcinku nie będzie nud. Widzowie, co wy sobie myśleliście? Zaraz chyba. No, najlepiej. Nie najlepiej. Będzie 5 odcinków z Craftmansów w jeden dzień. Tak trzeba, Craftmans. Tutaj kurczak, tutaj patycaki, no i robi się jedzonko. Po co ja wezmę patycaki? O nie, jak ja nie myślę. Ja nie myślę. Wy myślicie? Się robi nocka. To wyro. Tak. Chyba trzeba będzie spać, ale najpierw taktycznie siekiera. Kurde, kobelek. Dopiero to tu się wykopie, kobelek jest. Pięknie, ładnie. Kobel. No i siekierka. Ścinamy sobie drzewko. No. Dzisiaj ma być. Tam się kopać w ziemię. A tu nic nie było. Dobra, to sleep. No. Bedtime. Dobra, teraz można sobie do kopalni polecieć. Pokopać. Diaksy oczywiście. A co innego jak nie diaksy? Wy myślicie, że ja będę kopał bruk? No, kopię akurat bruk. To prawda, że kopię bruk. No ale muszę go kopać, żeby znaleźć diaksy.
Pamiętajcie, widzowie, nigdy nie kopcie pod siebie. Bo się trafią na was takie, co ktoś byście nie pomyśleli. Takie rzeczy. Aj, wpadacie do lawy albo ten do kanionu na przykład. Więc no co tam mieli mogę powiedzieć. No. Ten. Już trochę sobie kopaliśmy. No, ja to nagrywam odcinki dla was po wersji drugiej. Pierwszej raczej, sorry. Odcinka mi się pomyliła. O, żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo. Dwie rudy żelaza koło siebie. Jest git. Wiem, że nie znajdę. No to ale znalazłem. Nie ma biedy. Ale też nie ma fejmu. Ja fame. Chyba w snach. Może kiedyś się uda być sławnym youtuberem. Może kiedyś wchodzimy na powierzchnię. Mamy 13 żelaza. No to jest dużo spora. Sporo. A myślałem, że jest noc. Ja takie XD, że jest czarno. Tylko tekstury. No. Hej. Tak, mogłem skoczyć. Dziwne. O, owiecki. Łowiecki. Dobra. Przepalimy się. Żelazo. Tak. Nie no. Nie no, tyle. O, tutaj będzie. Tyle. No tak, to zrobimy. I tak, i się przepala. No, tymczasem sobie drogi i się posadzimy. Drzewko, drzewko, drzewko. No, drzewko. Kura. Mam kurę. Cip, cip. Cip, cip. Kła, kła, tu. Mamy kurę. Mamy kurę. Kurę. Ja to kocham kury. Jeszcze nie wiecie jak. Ale kurę, chodź tu.
Kuro, tak. No, siedź tam. No, Ironik oczywiście. A tylko Ironik. Widzowie. Jak chcecie teledysk? 30 lajków. Wiem, że to jest sporo, ale 30 lajków. To jest sporo. No. Kło. Kło. A kła. Dobra, kura. Tutaj, tak. No i gacie. Gacie się przydadzą. I kilo. Są gacie, jest kilo. I idziemy. No to chyba na tyle z tego odcinka. To dalej będziemy kopać. Cześć!